Szczęść Boże, coś wam powiem. Świat i Ewangelia to dwie przeciwstawne sobie rzeczywistości. Świat mówi, zrobię coś dla ciebie, ale musisz mi zapłacić. A Ewangelia mówi, zrób coś bezinteresownie. A więc od świata nie ma nic za darmo, a o dobroczynność dziś coraz trudniej. Na każdym kroku możemy spotkać się z pytaniem, co ja będę z tego miał. Coraz mniej ludzi poczuwa się do odpowiedzialności za wspólne dobra, a jednocześnie coraz więcej chce mieć w nich udział w zyskach. Wychodzi na to, że korzystać z przywilejów chce większość, ale łożyć na nie prawie nikt. To trochę takie komunistyczne podejście, bo co twoje, to i moje, a co moje, to nie ruszaj. Czy dziś istnieje jeszcze zjawisko chrześcijańskiej hojności? Powiedzmy, że ostatni rok testuje społeczeństwo właśnie w tym wymiarze. I dochodzę do wniosku, że najłatwiej idzie mi z tymi, którzy stoją trochę z boku Kościoła. Udaje mi się od nich pozyskać pewne materiały, finanse czy też pomoc. I nie widzą w tym problemu. Nawet więcej, cieszą się, że mogą się w jakiś sposób zaangażować. Może trochę z poczucia swojej winy, może trochę dla odkupienia swojego życia. Nieważne. Nie oczekują niczego w zamian. A jak wygląda to z tymi ludźmi Kościoła? Mogę liczyć na dobre słowo, na zainteresowanie, czy już wszystko zrobione. I na tym koniec. Dzisiaj Pan powiedział, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Czy więc słuchanie Słowa Bożego jest wybiórcze? Jak mi pasuje, to wypełnię, a jak nie pasuje, to udam, że nie słyszałem? To jest bardzo przykre. Chrześcijanin porusza się w świecie jak zwyczajny człowiek, ale głównym motywem jego zachowań wobec innych ludzi nie może być ani pycha, ani naliczenie na otrzymanie nagrody od ludzi. Traktując wszystko jako interes, możemy zapomnieć o wdzięczności. Przez to w niczym nie różnimy się od ludzi żyjących z dala od Boga. W dość surowy sposób wyraził się Josemaría Escrivá. Egoisto, zawsze tylko myślisz o swoich sprawach. Wydajesz się niezdolny do poczucia braterstwa w Chrystusie. W bliźnich nie widzisz braci, widzisz szczeble. Coś za coś daje jakieś poczucie satysfakcji, że można było pomóc, ale nie ma w tym pełni szczęścia. Kiedy Jezus mówił, że ten, kto chce iść za Nim, nie winien Go naśladować, to nie tylko w niektórych sprawach. Pójście za Jezusem wiąże się z trudem, ponieważ niejednokrotnie trzeba do tego dołożyć coś od siebie. Jezus nie szukał odpłaty za swój trud. Nawet gdyby się znaleźli tacy, co powiedzą, ale nikt go o to nie prosił, to ci sami chętnie skorzystają z wysiłku Pana. Każdego dnia mamy możliwość zrobienia czegoś dobrego, służenia komuś, udzielenia pomocy. Tylko czy jesteśmy gotowi do takich działań?
Mimo negatywnych przykładów z życia codziennego, Jezus daje nam jasne wskazówki, jak postępować w relacjach z drugim człowiekiem. Stając w prawdzie, trzeba jasno powiedzieć, że nawet w relacji do Boga próbujemy być handlarzami, bo szukamy korzyści w wierze. I to także jest jakiś powód, dla którego ludzie od Boga odchodzą, bo im się nie opłaca. Gdyby jednak wierzący miał wątpliwości, po co ma czynić dobro, świadczyłoby to, że jeszcze wiele mu brakuje do realizacji Ewangelii. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.